Cześć wszystkim, nagrywam tego shortsa po to, żeby wam pokazać, o, to znaczy no o prośbę. Widzicie ten komentarz? No proszę was, nie piszcie takich rzeczy. Mi naprawdę bardzo smutno jest. Moje marzenie to też jest zostać takim youtuberem, tak jak inni. Chciałbym mieć dużo trochę tych, tych. No i tak czasami wypada, że no... Proszę was, zostawcie mi suba. Mówiłem, tyle osób was ogląda mnie, no ale nie chcecie zostawić żadnego komentarza. Tylko tutaj, nie? I jeszcze fakielca mi pokazujecie. Dlaczego wy tak robicie? Proszę, zróbcie to dla mnie, chociaż raz. Nie chciałbym mieć takich komentarzy. A ty, chociaż jakbyś mi odpisał na ten komentarz, dobrze, ładnie, to nie wiem, to bym ci chociaż podziękował, bo bardzo bym chciał. Bardzo bym chciał dostać trochę tych subskrypcji. Pa, widzowie, ja nie wiem, czy coś z tego coś będzie w ogóle. Pa.